To jest część mojego życia. Tak podczas czwartkowego masterclass opisała swoje filmy tegoroczna laureatka Smoka Smoków Helena Trzeszczikowa. Trudno się dziwić. Jeden ze swoich dokumentów o wielokrotnym recydywiście kręciła przez 20 lat. Metoda długookresowej obserwacji, relacje z bohaterami oraz finansowanie tak długich produkcji były tematem warsztatów z dokumentalistką. Czwartego dnia festiwalu w strefie Industry odbyła się również konferencja podsumowująca sekcję Spojrzenie na Włochy, w której uczestnicy dyskutowali o włoskim rynku filmowym. Alessandro Signetto podkreślał, że zdobycie środków państwowych na realizację filmu dokumentalnego jest bardzo trudne, jednak dzięki uniwersalnej tematyce z powodzeniem ukazują się na rynku europejskim.
One of the most frequented items is the problem of immigration from African people, because the conditions for them are very hard.
W ramach konkursowych projekcji w czwartek można było obejrzeć Mieszkanie, najnowszy dokument Arnona Goldfingera. Historia bliskich relacji jego dziadków pochodzenia żydowskiego z oficerem SS była dla reżysera próbą zrozumienia skomplikowanych losów narodu niemieckiego lat wojennych.
I feel that they did it through their weakness, through their love to Germany, through their needs to gain pride again, to be human beings.
Kraków żyje festiwalem i to widać między innymi dzięki wyjątkowej oprawie graficznej tegorocznej edycji. Pomysł na niesztampowe wykorzystanie banerów i plakatów promujących festiwal zrodził się w głowie dwóch osób, Jakuba de Barbaro i Jakuba Sowińskiego.
My pomyśleliśmy, że poczekamy, co filmowcy do nas przyślą i oglądając te materiały pomyśleliśmy, że nie będziemy nic od siebie dorzucać. Po prostu tworzymy obraz festiwalu z tego, co nadesłali sami filmowcy.
Czy producent wykonawczy ze studia Wajdy i juror konkursu polskiego potrafią porządnie rozkręcić imprezę? Tak, ale tylko wtedy, jeżeli jest to Industry Party, a DJ-ami są Adam Ślesicki i Magnus von Horn.
Scenariusz powstawał około 2 miesięcy. Straszna kupa pieniędzy na to poszła, tak naprawdę na preprodukcję.
Miałeś tego nie zdradzić.
<laughs> Ale niestety zdradziłem. I jeszcze będziemy z PISF-u, z mediów.
Z PISF-u dostaliśmy dofinansowanie.
George Clooney, Matt Damon i Robin Williams to hollywoodzkie gwiazdy, które można zobaczyć w najnowszym dokumencie Mary Kerr Radio Man. Najbliższy seans w piątek o 21:00 w kinie Kijów Centrum oraz w niedzielę o 11:00 w kinie Mikro.
Hey guys, Radio Man's on set.